Dzień dobry, Jakub Drzewiecki, zapraszam na główne wydanie Panoramy Lubelskiej, a w nim m.in. wzmożone działania wojskowe nad lotniskiem w Świdniku. Ojciec i syn ofiarami pożaru w powiecie bialskim. Miejska akcja z mobilną zbiórką. Lotnisko w Lublinie oraz strefa kontrolowana wokół niego zostały zamknięte dla operacji lotniczych, a samoloty przekierowane na inne lotniska. Lotnictwo wojskowe operuje w związku z uderzeniami dronów w regionach Ukrainy graniczących z Polską, informuje Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych. Filip Karman, który jest przed portem lotniczym w Lublinie, zna więcej szczegółów tej operacji. Filipie, co oznacza zamknięcie strefy wokół portu lotniczego?
Przede wszystkim oznacza to to, że nie wylądował ani samolot z Rzymu, ani z chorwackiego Splitu i najprawdopodobniej nie wyląduje także ten z tureckiej Antalii. To oczywiście ma związek z tym, co dzieje się za wschodnią granicą. Jestem w kontakcie z dowództwem operacyjnym rodzajów sił zbrojnych. Wiemy, że to zagrożenie dotyczy bezzałogowych statków powietrznych. Pierwotnie mówiło się o tym, że ta wyłączona strefa ma związek z tak zwanym nasłuchem. Potem doszły do nas informacje, że są to tak zwane działania zapobiegawcze. Teraz natomiast wiemy więcej. Został wydany alert RCB, czyli Rządowego Centrum Bezpieczeństwa. Zacytuję go Państwu. Zagrożenie atakiem z powietrza. Zachowaj szczególną ostrożność. Stosuj się do komunikatów służb i oczekuj dalszych komunikatów. Taki alert, szanowni państwo, otrzymali mieszkańcy Chełma, powiatu chełmskiego, krasnostawskiego, łęczyńskiego, świdnickiego i włodawskiego. Tak jak mówiłem, jestem w kontakcie z Dorszem. Na ten moment polskie systemy radiolokacji nie wykryły żadnego zagrożenia ani naruszenia. Jestem też w kontakcie z wojewodą lubelskim. Jestem tutaj na miejscu, więc będę starał się przekazywać Państwu te najświeższe informacje.
Filipie, mieliśmy też dzisiaj taką sytuację chociażby w Świdniku, że zawyły syreny.
Rzeczywiście tak było. Staram się potwierdzić te informacje. Alert RCB daje włodarzom możliwość właśnie włączenia syren. Byłem już prawdopodobnie po tym zdarzeniu, stąd też ja osobiście nie jestem w stanie tego potwierdzić. Tak było prawdopodobnie na lotnisku w Świdniku, ale nie wiem, czy tak było także w mieście Świdnik.
Filip Karman dla Panoramy Lubelskiej o tym, co dzieje się nad województwem lubelskim. Będziemy Państwa na bieżąco informować. Dziękuję Ci, Filipie, za tę relację. Holendrzy wyślą do Polski kontyngent wojskowy, Czesi przekażą śmigłowce, a Szwedzi dostarczą samoloty i systemy antydronowe. To tylko niektóre formy wsparcia od krajów sojuszniczych po rosyjskiej prowokacji z wykorzystaniem dronów. NATO już wzmacnia polskie granice, rozwijając inicjatywę Eastern Sentry. Jak te różne formy wsparcia oceniają lubelscy parlamentarzyści?
Jednym z elementów tej prowokacji i celów tej prowokacji na pewno było właśnie sprawdzenie tego, jak nasi sojusznicy w NATO i w Unii Europejskiej zareagują na ten bezprecedensowy rosyjski atak na polskie niebo. I jestem bardzo zbudowany reakcją naszych sojuszników. Z jednej strony deklaracje przywódców europejskich mówiące o tym, że nigdy NATO nie pozwoli, aby jakakolwiek część terytorium państwa należącego do NATO była atakowana i że zawsze to spotka się z odpowiedzią naszych sojuszników, a z drugiej strony deklaracja i konkrety, które już od wczoraj zaczęły mieć miejsce, czyli uruchomienie dodatkowych sił NATO na terytorium Polski.
Reakcja jak najbardziej właściwa. Musimy zaufać i ufamy wojskowym. Ta jedność Sojuszu Północnoatlantyckiego została zachowana. Polska jest bezpieczna. Oczywiście zagrożenie jest ogromne, jak nigdy dotąd niespotykane, ale tutaj musimy mieć zaufanie i miejmy zaufanie do wojskowych, do struktury całej. Tutaj jest współpraca pomiędzy rządem i prezydentem. My jako Prawo i Sprawiedliwość, opozycja merytoryczna, wspieramy rząd, wspieramy instytucje państwowe, bo sprawa bezpieczeństwa nie ma barw politycznych. Wróg jest jeden, wróg jest zewnętrzny, wrogiem jest Rosja. I tutaj zachowujemy jedność.
To była pozytywna reakcja, natychmiastowa. Możemy być dumni, że jesteśmy członkiem NATO, ponieważ te decyzje, które zostały podjęte, świadczą o tym, że artykuł 4 zadziałał, bo zgłosiliśmy taką potrzebę konsultacji w ramach tego zagrożenia, w ramach tego ataku. Rzecz się stała, można powiedzieć, bez precedensu, bo dzisiaj te drony, które zaatakowały przestrzeń powietrzną Polski, ale i NATO, zostały zestrzelone, zneutralizowane zgodnie z decyzją dowództwa, ponieważ taka decyzja wymaga oceny ryzyka, więc ta decyzja, ta reakcja była pozytywna.
Nie zaskoczyła mnie ta reakcja sojuszników. Ona jest oczywiście prawidłowa. No tak powinno działać państwa sojusznicze, tak powinno działać NATO. Natomiast problemem jest to, że nie jesteśmy w pełni przygotowani do tego typu nie tyle prób, ale w ogóle tego typu ataku ze strony Putina. Powinniśmy uzbroić swoją armię, powinniśmy zainwestować w drony nie w perspektywie kilku najbliższych lat, tylko kilku najbliższych miesięcy. Należy zderegulować kwestię produkcji dronów w Polsce i postawić na to, żeby ta obronność była realna, a nie tylko pięknie opisywana w słowach.
Tragiczny pożar domu w gminie Terespol. W trakcie akcji gaśniczej strażacy znaleźli zwłoki dwóch mężczyzn. Dom spłonął doszczętnie. Ofiary to najprawdopodobniej ojciec i syn w wieku 81 i 52 lat.
Z informacji wynikało, że w budynku zamieszkują dwaj mężczyźni. W trakcie prowadzenia akcji ratowniczo-gaśniczej strażacy ujawnili dwa ciała. Po ugaszeniu pożaru pracę rozpoczęły służby śledcze. Wykonaliśmy czynności z udziałem prokuratora, decyzją którego ciała zostały zabezpieczone do dalszych badań. Dzisiaj te czynności są kontynuowane z biegłym z zakresu pożarnictwa. Potwierdzamy tożsamość ofiar, jak też ustalamy wszystkie okoliczności tego tragicznego pożaru.
Zgłoszenie o pożarze parterowego budynku w miejscowości Kuzawka w powiecie bialskim służby otrzymały po godzinie 3 nad ranem. Strażaków zawiadomili okoliczni mieszkańcy. Na miejscu pracowało 11 zastępów straży pożarnej. Przyczyny pojawienia się ognia nadal są ustalane. Patryk M., znany jako Wielki Bu, zatrzymany w Hamburgu. O tym, czy mężczyzna, na którym ciążą poważne zarzuty, trafi w ręce polskiego wymiaru sprawiedliwości, zdecyduje sąd w Niemczech. Śledztwo w sprawie, do której został zatrzymany, prowadzi Lubelski Wydział Zamiejscowy Prokuratury.
Patryk M. został zatrzymany wczoraj po 14 na lotnisku w Hamburgu. Udawał się do Dubaju. To tam, według informacji, jakie możemy czerpać choćby z jego mediów społecznościowych, spędzał ostatnie dni. Zatrzymali go funkcjonariusze Polskiego Centralnego Biura Śledczego Policji oraz ich niemieccy koledzy. Działali na podstawie europejskiego nakazu aresztowania. Teraz o losie Patryka M. zdecyduje sąd w Niemczech. Może przychylić się do europejskiego nakazu aresztowania lub go odrzucić. Jeżeli się przychyli, to M. będzie mógł od tej decyzji się odwołać. Gdyby miał zatem trafić do Polski, może to nastąpić zarówno w ciągu kilku najbliższych dni lub nawet kilku tygodni. Śledczy zarzucają mu m.in. udział w zorganizowanej grupie przestępczej, kradzieże samochodów i handel narkotykami. M. znany jest już wymiarowi sprawiedliwości. W 2017 roku został skazany na 2 lata pozbawienia wolności za czerpanie zysków z nierządów.
To jest główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Zobaczmy, co jeszcze przed nami. Pieniądze na zabezpieczenie gospodarstw. Tu liczy się każda minuta. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa kolejny raz prowadzi nabór wniosków o wsparcie na inwestycje, które mają zapobiegać rozprzestrzenianiu się afrykańskiego pomoru świń. Zainteresowanie jest ogromne, bo rolnicy wiedzą, że bioasekuracja to nie tylko wymóg, ale i podstawa bezpieczeństwa ich produkcji.
To rodzinne gospodarstwo państwa Małków, którzy od lat prowadzą tucz trzody chlewnej w cyklu otwartym. Dzięki wsparciu z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa krok po kroku podnoszą poziom zabezpieczenia gospodarstwa.
Żywienie własnymi paszami wpływa na to, że jesteśmy bardziej pewni jakości wykonania tej paszy, składu tej paszy.
Zdrowotności przede wszystkim, jaką ona ma, bo wiadomo, to wpływa na całą ekonomikę i na finalny bilans.
Państwo Małkowie już wcześniej korzystali z podobnego wsparcia. Dziś widać efekty ich konsekwencji. Gospodarstwo jest dobrze przygotowane na zagrożenia ASF-em.
Musieliśmy dostosować swoje gospodarstwo do wymogów, jakie wiążą się z epidemiologią. Dużym wsparciem było dla nas to, że agencja nadawała jakiś tok postępowania, co trzeba zrobić i w części też finansowała te wszystkie pomysły. Wyzwaniem było założenie bramy dezynfekcyjnej. Maty jakkolwiek sprawdzają się, ale przy wejściach do sektorów, przy wejściach na część gospodarczą gospodarstwa.
I właśnie ta brama dezynfekcyjna ustawiona przed wjazdem do gospodarstwa stała się kluczową inwestycją.
Brama może działać w trybie automatycznym, jak i ręcznym. Służy ona do dezynfekcji pojazdów wjeżdżających na teren gospodarstwa.
W planach jest zakup silosów paszowych z nowego programu.
Pozwolą nam one przechowywać paszę w warunkach hermetycznych, co zapobiega przedostawaniu się wektorów przenoszących wirus ASF, takich jak gryzonie, ptactwo, owady. Silosy te zaopatrywane będą dzięki mobilnej mieszalni pasz.
Te i inne inwestycje mają zapobiegać rozprzestrzenianiu się afrykańskiego pomoru świń. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa prowadzi kolejny nabór wniosków.
2 września do 1 października przyjmujemy wnioski od rolników, którzy posiadają, hodują minimum 50 sztuk świń, bądź też 27 w przypadku hodowli ekologicznej, bądź też zwierząt ras zachowawczych.
Pomoc udzielana jest w formie refundacji do 80% kosztów kwalifikowanych lub w formie ryczałtu. Maksymalna kwota wsparcia wynosi 100 tysięcy złotych. Wnioski o przyznanie pomocy można składać wyłącznie przez Platformę Usług Elektronicznych Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Było 7 punktów i według wstępnych szacunków udało się zebrać ponad 6 ton używanych spodni, bluz, kurtek czy butów. Dzisiaj mieszkańcy Lublina mogli skorzystać z mobilnej zbiórki odpadów, tekstyliów i odzieży. Dużemu zainteresowaniu nie można się dziwić, bo stacjonarna zbiórka odbywa się w PSZOK-u przy Metalurgicznej, a dla wielu mieszkańców to drugi koniec miasta.
Dla pracowników miejskich służb to rzeczywiście był dzień dobry.
Jest wyjątkowe zainteresowanie, zakładamy, że takie trochę powakacyjne.
Każdy przynosi to, co nie mieści mu się w szafach i to, co nie nadaje się do oddania na przykład organizacjom charytatywnym.
Szczególnie ubranka, które już są tak podarte, tak zniszczone po podwórku, po zabawach, że już żadnemu dziecku nie posłużą. Chyba tego jest najwięcej.
Buty, jakieś narzuty, stare ubrania. No tak, wszystko, co się tam. Jest okazja do posprzątania mieszkania i szaf.
Odpady powinny być dostarczane samodzielnie przez właścicieli nieruchomości w szczelnych i nieuszkodzonych workach. Można przynieść maksymalnie dwa takie pakunki o maksymalnej pojemności 120 litrów. Czego nie przyjmiecie?
Brudnych, zasmarowanych olejem. I też nie przyjmujemy od osób, które deklarują, że nie są mieszkańcami Lublina. My sprawdzamy wybiórczo dokumenty, potwierdzenie opłat na przykład, no ale przede wszystkim ufamy naszym mieszkańcom.
Chętnych sporo, bo tylko dzisiaj w każdej lokalizacji udało się zebrać około tony ubrań i tekstyliów.
Wcześniej zgodnie z selektywną zbiórką odpadów można było je wyrzucać do odpadów zmieszanych, teraz się to zmieniło, więc razem całą rodziną stosujemy się zgodnie i teraz możemy oddawać do mobilnego punktu.
Prawo rzeczywiście zmieniło się 1 stycznia. W Lublinie mobilne punkty powstały, bo normalnie tekstylia trzeba wywozić do PSZOK-u przy Metalurgicznej. Dla wielu z nas to spory kawałek.
Kawał, nie kawałek, bo ja mieszkam tam w stronę Jastkowa, ale Lublin, tylko że wcześniej. A gdzie jest metalurgiczna?
I godziny by tam były takie nietypowe, dosyć niekorzystne dla mnie bynajmniej, prawda?
Dlatego warto śledzić trasy zbiórek mobilnych. Akcja odbywa się w każdą drugą sobotę miesiąca w wybranych punktach miasta.
Dziś obchodzimy Światowy Dzień Pierwszej Pomocy. To okazja do przypomnienia, jak ważne jest ratowanie życia w nagłych przypadkach i promowania właściwych postaw. A o nich była mowa dzisiaj m.in. w Centrum Symulacji Medycznej Uniwersytetu Medycznego w Lublinie.
Samochód osobowy uległ wypadkowi i przewrócił się na bok. Dwie osoby zostały ranne. Na miejsce została dysponowana straż pożarna oraz pogotowie. Trwa akcja ratunkowa. Całe szczęście to tylko ćwiczenia, które są nie tylko pokazowe, ale są też elementem ćwiczeń druhów OSP i ratowników medycznych.
Pierwszym krokiem jest ocena sytuacji, ocena bezpieczeństwa, zabezpieczenie miejsca zdarzenia i dopiero przystąpienie do zabezpieczenia samego pojazdu, oceny sytuacji w pojeździe, oceny stanu poszkodowanych i dopiero później wykonanie dostępu do poszkodowanych w możliwie najszybszy, najbezpieczniejszy i najbardziej skuteczny sposób.
Pokaz został zorganizowany z okazji Światowego Dnia Pierwszej Pomocy, które zorganizowało Centrum Symulacji Medycznej Uniwersytetu Medycznego w Lublinie.
Pierwsza pomoc to jest czynność podstawowa, jak czytanie, pisanie. Każdy powinien ją umieć, potrafić jej udzielać. Większość wypadków zdarza się niestety w domu.
Jednym z takich wypadków może być na przykład zapalenie się oleju. Podstawowa zasada, o jakiej wtedy musimy pamiętać, to to, by nie gasić go wodą. Jednak takich podstawowych zasad z zakresu bezpieczeństwa i pierwszej pomocy podczas wydarzenia można było dowiedzieć się więcej.
Zawsze do każdego poszkodowanego podchodzimy tak samo, czyli po zapewnieniu sobie bezpieczeństwa sprawdźmy, czy ta osoba reaguje, czy jest przytomna. Jeżeli nie reaguje, zdradza oznaki nieprzytomności, w pierwszej kolejności jak najszybciej upewnijmy się, czy oddycha.
Jeżeli taka osoba nie oddycha, czyli w ciągu 10 sekund nie stwierdzamy obecności oddechu, należy podjąć uciskanie klatki piersiowej.
Bardzo dużo studentów w sposób wolontariacki włączyło się w organizację dzisiejszego dnia, aby pokazać mieszkańcom Lublina pierwszą pomoc, nie tylko resuscytację krążeniowo-oddechową, ale także opatrywanie ran, pierwszą pomoc przy zakrztuszeniu, pierwszą pomoc przy udarze, także pierwszą pomoc u dzieci i noworodków.
Światowy Dzień Pierwszej Pomocy obchodzony jest w drugą sobotę września. Ustanowiony został w 2000 roku z inicjatywy Międzynarodowego Ruchu Czerwonego Krzyża.
Zasady bezpiecznego poruszania się na drodze, pierwsza pomoc, slalom czy sztafeta. W wiosce dziecięcej w Lublinie odbył się piknik, którego celem było przypomnienie zasad bezpieczeństwa. Była zabawa, ale też konkretne zadania i testy. I był Marcin Otto.
Na początku była teoria. Chodziło o to, żeby dzieci z SOS Wiosek Dziecięcych poznały podstawowe zasady bezpieczeństwa w ruchu. Później musiały już w praktyce rozpoznać odpowiednie znaki drogowe i rozwiązać zadania.
Generalnie w tym pikniku chodzi o to, żeby dzieciaki miały super zabawę, trochę z przechwyceniem nutki edukacji, żeby się nauczyły poruszania po drodze, podstawowych znaków drogowych, żeby ich trochę przygotować nawet do później do zdawania na kartę rowerową w szkołach.
A wszystko to w ramach akcji Bezpieczni na drodze. Dzieciaki były podzielone na drużyny i rywalizowały między sobą o najlepsze wyniki.
To, żeby pokonywać przeszkody bezpiecznie, to, żeby panować nad rowerem, to, żeby jechać prosto, nie próbować gibać się na drodze.
Celem tego wszystkiego była nauka bezpieczeństwa, a także pierwszej pomocy.
Kwestie bezpieczeństwa dzieci są dla nas bardzo istotne i to, co chcemy tutaj pokazać za pomocą zabawy, dzieciakom wdrożyć, przekazać wiedzę odnośnie bezpieczeństwa ruchu drogowego, podstawowych tych zasad oczywiście, tego, żeby bezpiecznie się potrafiły zachować na drodze, ze względu na to też, że w tym okresie jesiennym najwięcej jest wypadków właśnie z udziałem rowerzystów.
Organizacja takich zajęć wpisuje się w misję Stowarzyszenia SOS Wioski Dziecięce, pomagającego dzieciom, które z różnych powodów nie mogą wychowywać się w naturalnych rodzinach. Domy SOS Wioski Dziecięce w Polsce znajdują się w Lublinie, Siedlcach, Karlinie, Ustroniu, Biłgoraju i Kraśniku.
Wioski dziecięce to jest szeroka pomoc oferowana zarówno do dzieci, jak i rodzin pozostających, rodzin w kryzysie w ramach programu wzmacniania rodziny SOS Rodzinie.
Piknik Bezpieczni na drodze był też okazją do otwarcia wyremontowanego boiska do koszykówki przy domu SOS Wioski Dziecięcej w Lublinie. Środki na ten cel organizacja pozyskała dzięki jednej z fundacji.
Właściciele kotów przekonują, że życie bez nich to smutne życie. Wszak głaskanie kota uspokaja i łagodzi nerwy, są nawet na to badania naukowe. Poza tym sama obserwacja zachowań kotów jest ciekawa. Wystarczy przejrzeć internet i sprawdzić, jaką popularnością cieszą się filmiki z ich udziałem. Ale dlaczego w ogóle o kotach w Panoramie Lubelskiej? Bo na targach Lublin trwa światowa wystawa kotów rasowych.
Na pierwszy rzut oka widać, że ten futrzak jest kotem rasowym. Jednak nie jest to kot perski, wręcz przeciwnie. To kot syberyjski i jest to rasa naturalna.
Koty syberyjskie w ogóle też w dawnych czasach były znane jako strażnicy domostw, ponieważ ostrzegały domowników o nadchodzącym obcym albo o jakimś niebezpieczeństwie właśnie takim specyficznym mruczeniem, warczeniem, tak jak psy. No i dzisiaj mówi się, że to są psy w kociej skórze.
Każdy właściciel, który przyjechał na Światową Wystawę Kotów Rasowych w Lublinie, może o swoim pupilu opowiadać bardzo długo.
To jest kot egzotyczny, pierwowzór Garfielda, tylko że jest w innym umaszczeniu. Przepiękny kot dla rodziny, cały okrągły, przemiły, przefajny, ma bardzo fajne futerko.
Wśród hodowców są też tacy, którzy ratują ginące rasy kotów. Jak na przykład Weronika Olszewska, która z mamą prowadzi hodowlę kotów Kaumani z Tajlandii.
Obecnie mamy łącznie z kociakami 13 kotów. Większość kotów, które hodujemy, mamy sprowadzone z Tajlandii, ale również mamy koty urodzone już u nas.
Jak to jest hodować koty?
Myślę, że to jest naprawdę, naprawdę ciężkie zadanie, ale podołałyśmy i robimy coś, co naprawdę warto to robić.
Ci wszyscy hodowcy przyjechali do Lublina ze swoimi pupilami nie tylko po to, by się nimi pochwalić, ale też po to, by wziąć udział w konkursie organizowanym przez World Cat Federation. Kategorii jest kilka, a koty oceniają sędziowie.
To jest dosyć skomplikowany proces, który wymaga od nas wielu lat poświęcaniu się zdobywaniu wiedzy. Oceniamy to, czy dany kot jest jak najbliższy wzorcowi rasy, który jest napisany, opisany bardzo dokładnie. Za każdą część ciała kota mamy wyznaczone punkty, więc oceniamy tą zbieżność tego, co jest napisane na papierze, z tym, co fizycznie widzimy.
Oprócz hodowców Światowa Wystawa Kotów na targach Lublin przyciągnęła tłumy miłośników tych zwierząt.
Mamy w domu trzy kotki, jednego ze schroniska. Bardzo kochamy zwierzaki i zebrałam córki, żeby pokazać im taki trochę świat koci, kotów rasowych. Regularnie uczęszczamy ogólnie na takie pokazy. No i jesteśmy bardzo miłośnikami kotów. Mamy w domu koty, mama ma kota, teściowa ma kota, także cała rodzinka po prostu kocia. Kochamy koty.
Ja jestem bardzo dużą fanką kotów i po prostu chciałam zobaczyć wszystkie te słodziaki.
A skąd ta miłość do tych kotów?
A tak od dziecka po prostu, to moje ulubione zwierzęta i sama mam dwa, więc Tak chciałam zobaczyć inne rasy i doświadczyć takich.
Na targach Lublin można zobaczyć w sumie 200 kotów. Na światową wystawę kotów rasowych przyjechali hodowcy z całej Europy. Impreza potrwa do jutra.
I na koniec mamy jeszcze dla Państwa informację z ostatniej chwili. Alarm odwołany. Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych poinformowało o zakończeniu operacji polskiego i sojuszniczego lotnictwa w naszej przestrzeni powietrznej. Naziemne systemy obrony powietrznej wróciły do standardowej działalności operacyjnej. Brzmi komunikat, który dosłownie kilka minut temu pojawił się w internecie. Za chwilę prognoza pogody, a Panorama Lubelska kolejna o 21:30. Dziękuję, do zobaczenia.